Ukraina, miasto Sumy. Się widziało, Janusz Pijanka na bieżąco z Sum. Dzisiaj jest miting przeciwko Putinowi. Nous sommes de la ville de, de Sumy, c'est la place de Majdan, c'est derrière c'est la Pentagon. Et ici c'est brûlé des maquettes de Poutine qui fait agression dans la euh, Ukraine. Ukraine. Szewczenko tam jest. Się widziało, Janusz Pijanka. Suzanne, dites quelque chose. Qu'est-ce que ça? Première fois, t'as vu quelque chose?
Oh, the, yeah. The first time I've seen that.
Dites quelque chose.
Well, I'm shocked.
Un choc pour toi? Pour toi, un choc.
I'm shocked.
Dans le centrum de l'information, dans le centrum de la guerre en Ukraine. Скажите что-нибудь на YouTube.
<laughs> Putin хуйло.
Зачем, зачем вы здесь пришли?
Ну, мы патриоты.
А.
Посмотреть. Мы против Putin.
Aha. Спасибо. Proszę, wszyscy co przyszli mówią, że są przeciwko Putinowi. Niezależny żurnalista, niezawisły żurnalista Janusz Pijanka, się widziało, Sumy, Ukraina.